Cześć widzowie, witajcie w nowym odcinku z PCD Polish Car Driving. Właśnie dojeżdżam sobie do mojego domku. Sąsiad tam chodzi. O, widzę sąsiada. I poloneza szarego.
Kurde. Czego to mnie te powietrze z tego koła prawego schodzi? No kurde. Czego to ja nie wiem.
Widzowie, sorry za lagi, bo się po prostu nie, bo się safe nie chciał wczytać.
Idę może do sąsiada, może sąsiad coś poradzi. A kurde, a ja... O, siema sąsiad.
Cześć.
Kurde, wiesz co, masz pompkę? Bo mnie coś ta prawa opona.
Oj, bym musiał zobaczyć do garażu, a wiesz, dzisiaj a dzisiaj.
Czekaj, to ja z garażu pójdę wezmę, dobra? Bo chyba wydaje mi się, że mam.
Dobra, to ja.
Weź, zobacz tam zerknij.
To tam zobacz u siebie. Bo ja to tam pompek, to ja mam garaż zagruzowany po zimie, bo wiesz.
Czekaj, sąsiad.
O panie, będę po dachach skakał. Skoczę!
Sąsiad?
O!
O kurde, sąsiad.
No mówię, ja parkurowiec. O kurde, ktoś tu jedzie.
Czekaj, czekaj, sąsiad! Bo zaraz padniesz.
Zaraz padnę!
To nie będzie mi ciebie szkoda.
O panie, Napoleon! No!
Nie na poloneza i maska wgnieciona.
Nie, widzowie!
Czekaj, bo ja tu kluczów nie mam.
Ale czekaj, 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 dobra?
Czekaj, sąsiad.
Ja ci tą maskę naprawię. Dobra? Sąsiad? Dobra?
Dobra, sąsiad.
To idź do mnie, a ja ci będę ją naprawiał. I zobaczysz efekt końcowy.
Nie. Czekaj, bo ja to.
No idź już od tego garażu, jesteś przyklejony. Do mnie możesz.
Ty, sąsiad!
No.
Czekaj. O! O, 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 o! A! Spadłem, o mordę, co tu się stało? O, Jezu! O,
Przecież ty stoisz na ziemi.
co, ale sąsiad, coś mnie tak... Coś mi spadło.
A, na głowę.
Na głowę, o, ała, moja głowa.
Dobra, idź do mnie.
W tym garażu, o ja cię kręcę, to tylko pompkę.
Do mnie, do mnie idź.
No to ja idę u ciebie tej pompki poszukać, dobra, może u ciebie lepszy porządek jest.
Dobra, dobra. Dobra, widzowie, odpalamy muzyczkę. Będzie leciała sobie na plecach. I będziemy naprawiać sąsiadowi sobie tego poloneza.
O, moja ulubiona!
I patrzcie, tak się naprawia samochody.
Zerwę sąsiadowi znaczek z belki, ach, i nie ma, o.
O, tu pomalujemy na srebrno.
I tutaj tylni też, a!
Wałkiem, pędzlem. Sąsiad!
Co?
Ej, gdzie mój znaczek? Oddawaj mi znaczek!
Ale co ty chcesz?
Ustań w miejscu, raz, dwa.
Ja mam pompkę.
Stawaj w miejscu.
Ja mam pompkę.
A ja ci pomalowałem też tego.
Czekaj! Weź zgaś te radio, bo ja zaraz ogłuchnę.
Dobra.
Gaś te radio, będę oponę kupować.
No widzisz, jaki ładny? O kurde, z kieszeni ci wypadł mój znaczek. Biorę.
Dobra, sąsiad, o twarda.
Kurde, przyklejałem. Dobra.
Ty sąsiad, to zrobisz mi kawę?
Nie, jaki kawę? Ja ci nie będę kawy robił.
To ja se wezmę, ale coś lepszego niż kawa.
A co?
Oj, dobra.
O, Polonez, Poldek.
O! Dobre.
Ej, widzowie, ktoś tu przyjechał. Ej, tak szczerze, to nie jest od nas z ekipy. To nie jest od nas z ekipy ktoś.
Idź mi pan stąd. Czekaj.
Napiszę, dobry. Dobry.
Sąsiad?
Dobry.
Sąsiad?
Czekam. On się, nie, to nie, on to nie ten napisał.
Dobra, wyleję mu
O, dobry.
na tapicerkę kawę.
Co pan robi u nas u n n as w i o s c.
Ty, ale Poloneza to ma takiego samego co ja. A idź pan stąd!
Co pan robi u nas w wiosce?
O, cofa! Żebyś się nie spodziewał.
To on pisze te 1, 2, 3. Czekam na wyścig.
Ty, to może... Ty, to ze mną się...
Jaki
Chodź się będziemy ścigać.
wy, iś, wy, a, wyszedł z gry.
No.
Nie, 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 nie. Jechał do.
Sąsiad, to weź u siebie usiądź na tym siedzenia w bęce.
Jaki?
Nie, czekaj.
Jaki wyścig?
Sąsiad, weź ty ze mną rozmawiasz, czy to ci się z mózgiem stało?
Ja z tamtym rozmawiam, co stoi obok.
Nie.
Co on robi?
Usiądź na tylnie siedzenia. O, panie, poszedł na wsteczny, pojechał. Usiądź na tylnie siedzenia w BMC. Nie widzisz?
Co?
Kawę ci rozlałem! O, sąsiad.
Gdzie Polonez? Tutaj stoi.
A on nie, ja mam biały cień.
I na dach!
O, uciekam!
Kurde, ty dziadzie mały.
Chodź, sąsiad, bo dzisiaj miał być odcinek dla widzów specjalny. Będziemy się ścigać.
No, bo widzowie po długiej przerwie.
O kurde, Boltek mi zgasł. Ale dobra. I bokiem! Przygraj mnie!
Gdzie ty jesteś, Polo? O,
Tutaj na boisku bokiem latam.
widzę ciebie. O, pojechał. Dobra, sąsiad, weź.
Ale mieliśmy robić dzisiaj wyścig.
No, dobra, to będzie wyścig, to chodź.
A to najpierw chodź na drifty.
Ale ja odliczam, dobra?
Najpierw chodź na drifty, chodź.
Nie chce mi się driftować, ja idę.
Chodź, może ten gościu będzie, chodź.
Ale ja już czekam na wyścig, ja już jestem, jadę na trasę.
To tam wiesz, gdzie trasa.
No wiem, tam do głównej, do głównej, do głównej.
O kurde, deszcz pada. Dobra, to ja już jadę.
Kurde, jeszcze deszcz pada, to będzie nie...
No i tak se zapalę halogeny przeciwnie. Taka mgła trochę. No nie wiadomo, co to jest.
Mówisz?
Czy to mgła, czy to co to, czy to co.
Czy to co to? Ale ta mgła była ładna, ale...
Ja cię kręcę, Boltek, to ci powiem, że...
Nie będę nawet z samochodu wychodził, bo zimno jest.
Oj, 5 dyszek już na masakrę.
A ja ciebie nie widzę. Na razie.
Na ciebie też nie widzę.
Bo ja już na O, widzę, widzę! Hamuj, hamuj!
O, ślisko. A słyszałeś mnie, jak trąbałem?
No.
Słyszałeś?
No trochę, ale ja odliczam, dobra?
Czekaj, dobra. 3, 2, 1, start! Tylko nie ma w siebie wjeżdżania.
Dobra, ja jestem już z przodu, widzisz mnie?
Widzę, wiesz, aj kurde. Patrz, co ci macha. Sąsiad, hamuj! O ile się ścigamy, o ile pieniędzy? O! Patrz. Ej! Wjechałeś we mnie, wiesz o tym?
Nie!
Dobra, ja się nie ścigam.
Sąsiad, nie.
Sąsiad! Sąsiad!
Kurde.
Walnęłem, o sąsiad, o mordy, walnąłem, sąsiad, walnąłem komuś w dom.
Tom!
Sąsiad, walnąłem komuś w dom, o Jezu.
Ja cię nie widzę.
No to poszukaj mnie, o Jezu, sąsiad.
Ha, tam stoi! Kurde.
O Jezu, sąsiad, dzwoń po karetkę. Sąsiad.
Co ty, sąsiad, gadasz? Nie będziemy po karetkę dzwonić!
To ja zadzwonię.
Ale nie! Ja zadzwonię! Zadzwonię, zadzwonię, żeby już byli przygotowani. Wsiadaj do mojej karetki.
Czekaj, sąsiad. O.
Daj, ja cię wniosę, przesunę cię.
Nie, sąsiad, czekaj chwilę.
I.
Czekaj, sąsiad, zostaw mnie.
Wsiadaj, sąsiad, do mojej.
Sąsiad, ja nie dam rady. Sąsiad, już po mnie jadą.
Daj, chodź.
Nie przejmuj się.
Ale to daleko są, ja im pomogę.
Sąsiad, jadą po mnie! Żegnaj się, cześć!
Sąsiad, wsiadaj. No usiądź, no bo ci nie pomogą inaczej.
Sąsiad, ojej, o Jezu. Źle się czuję, nie dam rady.
No wsiadaj!
O, jeszcze, o, moje plecy, ale jak tu cała maska zwalona, sąsiad.
Wsiądź! Wsiądź!
O Jezu, co to się stało ze mną?
Wsiądź!
O, dobra, wsiądę, ale jest poloneza tu trzeba.
Dobra, Poloneza, ja zadzwonię pod służby.
Ojej, o, dobra. A, nic nie widzę, sąsiad.
Dobra, sąsiad! No sąsiad, bo zaraz mniej rozbijesz. Sąsiad.
Dobra, sąsiad. Ja chyba tego Boltka tu zostawiam.
No, ja zadzwonię pod numer ten.
Chodź.
I wiesz, zadzwonię, oni ci odholują tego Poltka i wszystko będzie dobrze, a my jedziemy do Sławna na ten, do szpitala.
Mówisz, że będzie wszystko dobrze?
Mówisz, ja ci gwarantuję.
O, a nagrywasz jeszcze?
Bo panie! Ślisko trochę.
Nagrywasz jeszcze czy nie?
Jeszcze nagrywam, panie.
To jak pojedziemy do szpitala.
To będzie
A jak pojedziemy do szpitala?
viral na internetach, ten wypadek twój.
Sąsiad, ja tutaj się źle czuję, o.
Ale wszystko jest dobrze.
No ale co to się stało, sąsiad?
A nic ci nie jest.
Łeb mnie boli, walnąłem kierownicą.
Ale może do Biedronki na zakupy, od razu lepiej się poczujesz.
To kup mi browara.
No, ale bez tego! Normalne! O kurde.
O, a jak sąsiad...
Dobra, my tutaj służby jesteśmy.
No dobra, sąsiad.
Tylko gdzie jest szpital?
Powoli się lepiej czuję.
Tylko gdzie jest szpital? O tu chyba.
Ja nie. O.
A, wiem gdzie. Dobra. Ja ciebie wysadzę w jednym miejscu i ty tam pójdziesz, dobra?
Dobra. No już nie, chyba nie potrzeba, bo się dobrze czuję. Jak ty po rondzie jeździsz?
Ale ciebie przebadają i nic się nie stanie, bo to za darmo jest.
Ale ja się o siebie to ja się nie boję, ja się gorzej o Poloneza boję, co się stanie.
Ja teraz do niego pojadę. Ty tu czekaj, dobra? O tu cię wysadzę.
Ale on już nie od ratowania, on na złom pójdzie.
Patrz, ja tutaj cię wysadzę, a tam stoi szpital. Tutaj są te budynki, nie? No to tutaj obok.
No, gdzie ty?
O tutaj, co jest ten ośrodek szkolno, coś tam wychowawczy, bo to obok, nie? Ten obok, ten obok.
A, dobra.
Dobra, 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 to ja jadę po tego Poloneza zobaczyć.
Dobra, cześć sąsiad.
Cześć. Kurde, widzowie, sąsiad miał wypadek.
Polonez nie wiadomo, czy na straty, czy ten, ale tam zobaczę, może nie będzie aż tak źle. Kurde. Akurat może jakoś tam jeszcze się... Może coś ten.
Halo, sąsiad?
Halo, sąsiad, no.
A, co to za igła? Ej, sąsiad, słuchaj, podobno coś mi się z głową przestawiało i chyba już no, nie będę normalny.
Będziesz tam... Powiedz doktorkowi, żeby ci dał jakieś tablatka i tyle. I będzie dobrze. Jakiegoś apapa weź i tyle.
Dobra, to oni mnie tu ogarną, dobra?
To powiedz im, że to ode mnie, to będą lepiej zachowanie, bo ja się z nimi...
A mam powiedzieć dlaczego, bo się tu mnie pytają?
Tak, powiedz im, że ode mnie, to lepiej będą się zachowywali.
A, dobrze. Dobra, nara.
Dobra? No widzicie, sąsiad tam... Ja mam znajomości. Sąsiad wypadeczek tutaj. U nas to wypadków to nie ma za bardzo. O tu postawię go. Niech będzie przy straży, no. Sąsiad!
Halo?
Halo, sąsiad, miałeś takie szczęście, że się przy straży rozbiłeś.
Co?
No, w straży się
Serio?
Ty!
Ty, sąsiad, już baba mi dała skierowanie, może, no już iść.
Czekaj, ty, czekaj, zaraz wrócę. Ej, dobra, kable niektóre są git. No, ale działa, chodzi, świeci się, chodzi. No tylko tutaj boczek zbity, no lampy przednie, no są, szkła nie ma. Maska pognieciona. To przód jest prawie skasowany, tył jest wszystko dobrze. Tylko lampy, tylko lampy.
Halo, sąsiad! Halo?
Halo sąsiad, no.
Dzwonię i nie mogę się do ciebie dodzwonić. Przyjeżdżaj, bo mnie ta baba powiedziała, że już można, że ja mogę wychodzić.
Dobra, ja ci powiem,
Weź, bo ja druga rano jest, a ja chcę jej do łóżka iść normalnie spać.
ja ci mogę powiedzieć z Poltkiem.
Dobra, Polka to sobie sam zobaczę. Przyjeżdżaj.
Ale ja ci powiem, dobra?
Nie, no przyjedź.
Ale... No dobra, to ja ci powiem teraz. Jak tam przyjadę.
No.
Kurde, sąsiad się zdziwi. No tu musimy shamować, bo tu fotoradar. Dobra, my tutaj przywilejowani. Tutaj noc to. To akurat może nas nie złapią. Znaczy to i tak nic nie zrobiliśmy, bo było można przejechać. Jedziemy.
O panie. O, jest sąsiad! Sąsiad!
O, siema, sąsiad. Dobra, wsiądę do ciebie tutaj.
Dobra.
Kurde, trzecia od rany, mo.
No.
Ty tylko, sąsiad, teraz powoli jedź, bo ja się tak trochę boję teraz.
Sąsiad, ja ci powiem, co było z Poldkiem, dobra?
No mów.
Poldek, przód no kasacja, nie?
Mała?
No, znaczy, znaczy maska jest wygnieciona, bok lewy i szkło w lampach, a tak to reszta jest git.
Ale sąsiad, jak ja się tam przyglądałem, to tam samochód cały zgnieciony jest, to ja nie wiem, czy go...
Ale pali, pali, o.
Nie, ale ja wiem, że on pali, ale tylko mówię stan blacharki jest zdegradowany.
Ale elektryka, wszystko chodzi. Tylko no głośniczki nie działają.
To co, to aż te głośniki walnęło?
No nie wiem, ale nie ten. Tak to drzwi to ten tam delikatnie obrysowane. A i jeszcze...
Delikatnie, ja to już się boję, sąsiad, ja to wiem, jak to delikatnie jest. Podwoź mnie pod Poloneza, ja ci powiem, że ja to się boję nim teraz jeździć. Ale nie no, szkoda mi go, powiem ci, że na złom wywalać, bo jednak dopiero co go kupiłem, ile ja go już mam? Z 2 miesiące dopiero.
No to coś takiego.
No. Nie no, tak pierwszy raz mam wypadek takim samochodem, bo miałem kiedyś,
No maluchem dwa razy miałeś wywalenie się.
ale nie, no to wtedy jak ta zima była, to mnie dorobił tak, ale to nie wypadek, bo się zakopałem.
No tak, i jeszcze malucha ci wywaliło. Ci obróciło.
Ale to się zakopałem wtedy. Gdzie ty jedziesz?
No tutaj.
Po co?
No tutaj był przecież Poldek.
Tutaj?
No.
A nie tam? A, on tu stoi?
No patrz, no nie jest aż tak źle, mogło być gorzej.
Jo.
No koła ci wykręciło.
Tak no nawet działa. O kurde. Przednia ośka pokręcona.
No ale patrz, no właśnie przednia ośka, przednia ośka.
Ja cię kręcę. Sąsiad, patrzę tutaj, jak to wszystko pogięte jest.
No tak, ale pali jeszcze.
Ale to jest wszystko na złom.
Ale jeszcze pali, dobra.
Samochód jest...
Chodź do BM-ki. Jeszcze jutro rano sobie.
Ty, ja go... Może jakiś teraz skolupę.
Ale no dobra, dobra, to czekaj, ja ciebie na linkę wezmę.
Ty, ale wydaje mi się...
Czekaj, ja ciebie na linkę wezmę.
Dobra, to weź mnie na linkę, weź, bo
Już podjeżdżam.
on pali, ale ci powiem, że on słabo chce iść.
No właśnie coś tam ten.
O, ty, jak ja mu jedynkę wrzucę, to on nic. Weź tam linkę, czekaj, ja podepnę.
Dobra, dobra.
Hamuj! Bo mnie rozjedziesz.
Widzę, widzę.
Kurde, hamuj, sąsiad. Dobra.
Wsiadaj.
Dobra, ja do Poloneza wsiądę, czekaj i czekaj.
Ale hamulce, mama, hamulce.
Ma.
No dobra, dobra. To
Dawaj, jedziemy.
się nie będę rozpędzał, bo wiesz. O, długa linka chociaż to...
O, jedź, jedź, jedź.
Dobre i tyle, że chociaż długa linka, nie?
Ty, ale on krzywo strasznie jedzie.
No bo...
Ta ośka przednia to tak skrzywiona jest.
No tak, ale już powoli jakoś tak jedź, ja ci tutaj będę tak
Ale on ci powiem, że... Ja nie wiem, czemu on teraz szybciej jedzie, jak jest zepsuty, niż jak
Dobra, wolne, wolne, chodź.
ja awaryjny mam. Ty też zapal awaryjny.
Dobra. Czekaj, bo tutaj się ten... O, kurde, nie wyginaj mi linii. Chodź.
Dobra, jedź, ale powoli, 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 powoli.
Widzicie, widzowie, jaka akcja. Holowanie sąsiada. Kurde.
Sąsiad?
No.
Ty
Coś tak tam, coś tak ciężko się jedzie chyba ci.
no, bo ci powiem, że... Bo ja jadę...
To trochę na biegu jedziesz i mi ciężko holować, jakbyś jechał na, wiesz.
No jadę na bieg, na jedynce jadę.
No to, dobra.
To mam jechać na luzie?
No o, będzie dobrze, tylko hamuj, dobra?
No to na luzie znów słabo. Nie, nie.
To na luzie się więcej rozpędzimy trochę.
Ja ci powiem, że jak maluchem pamiętam, jak jechałem. O, w mordę! Ty, hamuj! Linka się zerwała. Ty, wiesz co?
No nie, ona się odczepiła od ciebie, u ciebie się odczepiła.
Nie. Nie, chodź teraz ja jakoś dojadę. Wiesz co? Spróbuj jechać normalnie, a ja spróbuję, bo tu jest przednia oś wykręcona, zobacz.
Czekaj. No właśnie widzę. No dobra, to
I ja spróbuję jakoś tak, jak będę skręcać. Nie, weź.
ja tu będę odczepię ciebie.
To ty, nie, to ty jedź na tyle, ja se...
Hop!
Dobra?
Dobra, ja tu ciebie odczepiłem.
Czekaj, nie, nie, hamuj, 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 hamuj.
Wiem, wiem, wiem.
Ja cię tu wyminę, o. Weź, o, ty, ale on mnie strasznie znosi.
Właśnie widzę, widzę.
Patrz, patrz jak ja jadę, to nie mogę jechać.
Chyba tego wspomagania nie ma. Ale on nie miał, on nie miał, bo to była ta lepsza wersja.
Ale zobacz, on mi tutaj tak znosi, zobacz, bo ta ośka jest.
Kurde. Sąsiad, sąsiad, uważaj!
O, lusterko chyba oberwałem.
O kurde.
Ty! Ja tu ile jadę? 40, 50.
Kurde, sąsiad, ty tutaj tak ten.
Ty, może jakiś drift kiedyś zrobimy na starej ośce z Poloneza.
Tam. Wiesz.
Ty, ale on ci powiem, że on chce. Ty, a nie, wiesz co, jadę na tą łąkę i spróbuję boczek.
No nie, bo ci jeszcze, bo...
Ło, ale on mnie w drugą stronę od razu bierze.
No właśnie.
Nie chcę bokiem.
Ale...
Zobacz, on mnie w drugą stronę od razu bierze.
A nie chcesz zawieszenia mieć, jak dojedziesz do domu?
O kurde, sąsiad.
Co robisz, sąsiad?
Sąsiad, na linkę wiesz.
No. Na linkę?
Ośka jest. Zobacz, w jakiego rowa ja wjechałem. O, spróbuję na wsteczny.
To ja do tyłu. Weź wysiądź z auta, to mi...
Bo to jest tytatek.
Wysiądź z auta, zaczepisz.
O, ty, ale on zer.
Łoku! Trochę. O, ale to... Dobra, git jest. Dobrze nie jest, dobrze jest.
Dobra, i opór wuja. Ale sąsiad, on strasznie na boki zwala, ten Boltek.
Nie widzę, czekaj, nie jedź, bo ja jeszcze ja. Wykręcić.
Ja powoli jadę.
Jadę, jadę, jadę. Bo wiesz, żebyś nam w dom nie walnął albo coś takiego.
Ty! A spróbuję V-Maxa zrobić na
Nie rób. No nie rób, bo ciebie tu... Bo wiesz, nasze domy tam stoją.
7 dych już jadę.
To dobrze, ja też.
8, 8.
Ja jadę 9.
O, hamuj!
Kurde, no i jeszcze bardziej go walnęłeś. No ta ośka to ledwo żyje.
Ale i tak na złom.
No dobra.
On jest cały rozwalony. On, wiesz, co się stało w Polonezie z przodu? Jak ty byś... Weź na...
Uważaj, bo tam wyścig robią.
Gdzie?
No tutaj!
Co ty gadasz? A weź se usiądź na miejscu pasażera w Polonezie. Weź se usiądź. Usiądź sobie i zobacz, jak jest podłoga.
Wyprałem tamte fotele. Wyprałem tamte fotele.
O, dzięki. I zobacz, jak jest podłoga włączona. Patrz, jak tu ośka cała poszła. Boże, ja to ci powiem, że ja to chyba go na złomie ohandluję.
Dobrze, że w garażyku jeszcze mam drugiego malucha twojego, tego starego.
Ale pożyczyć nie mam.
Patrz, patrz, patrz!
Ty, to ten chłop pojechał.
No.
Ty, patrz, ścigają się.
No mówię. Chodź do mety! Idziemy do nich. Idziemy.
A może Polonezem? <laughs> Haha.
Nie, polonezem wiesz,
Jest. Pożyczysz mi ma. Słuchaj, choć nie wiem, pożyczysz malucha?
no ale wiesz, ale malucha byś miał, ja bym ci później załatwił jakiś samochodzik, ale wiesz.
Ty nie wiesz co, bo ogólnie ma przyjechać ten, jak on tam, szwagier z Ameryki. I on tam mówił mi, że ja do niego nie dzwoniłem, ale on mówi, że jakiś samochód, bo on mówi, że on w Polsce ma taką działkę i on na tej działce jakiś samochód tam ma.
Ale to wiesz, ja go znam przecież, co robiłem u niego, to wiesz co to jest?
No to wiesz, który szwagier.
Ja ci mogę powiedzieć, co to jest.
O ty! Ty weź tam zatrąb, zatrąb. Hello everybody!
<laughs>
<laughs> O, co oni tu odwalają? Ty, pa, jaka audiczka.
Dobra.
O, o, o.
Zobacz, czy nie przeklinaję, dobra?
Nie.
Dobra, dobra, dobra. Dobry.
Charger, Mercedes. Ty, E36. Polonez.
Stop!
E40, E3.
Kurde, stop!
Dawaj, stawaj tu. Coś, wstawaj, dawaj. I start.
Czekaj, jeszcze nie. <laughs>
Niech oni ruszają.
No.
Coś jest z tobą ja.
Nie, no tak! Kurde, sąsiad! <coughs> Patrz, co tu się dzieje. Tutaj robią!
Weź puść radyjko, puścisz radyjko.
Aj, ej, taco.
Dzięki, sąsiad.
Nie ma za co, kurde. Lecą, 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 kurde.
Ulecą. Teraz my z tym gościem.
Dawaj tym portkiem.
O, ty, nie ma ich.
Ej, gdzie oni?
Dawaj z tamtym gościem. Patrz, jedzie. O, jak walną.
Jak ktoś...
O, sąsiad.
Ja tu... Nie czekaj, bo ja tu czekam.
Ty, o, będziesz się z tym ścigać.
Zahamuję?
Dawaj. 3, 2, 1, jo! Dawaj. A gdzie tu linia jest?
No tutaj, na ziemi jest.
Takie debile. Dobra, dawaj.
Czekaj, piszę. Do Audi lekko.
Beta.
O, git, git, git.
Dobra, gotowi?
Gitowi.
Na start lecie. Tak. 3, 2, 1 i o, lecisz.
Dobrze było. Tak trochę nierówno, kurde!
Ej! Kurde!
Co to ma być?
Tak to ja nie będę już jeździć. Weź awaryjne włącz, żeby tutaj nie walą nikogo światła. Jak jeździsz, baranie?
Dobra, widzowie. Widzowie.
W dzisiejszym odcinku to było na tyle.
To było na tyle, no. Kończymy tym pięknym wyścigiem, ale tak to byśmy wygrali z sąsiadem, tylko tamte Audi nas widzieliście, zablokowało nas. Tam od tyłu nas ten, a pierwsi byliście, widzieliśmy. Widzieliście, nie? Widzowie. No dobra, dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku.
Dajcie znać w komentarzach, czy my byliśmy pierwsi, powinniśmy wygrać, czy ktoś z Audi.
No, no dajcie znać w komentarzach, czy on, czy... Kto, piszcie w komentarzach, Team BMW, Team Audi. Zobaczymy, kogo będzie więcej.
O właśnie. Ja jestem za teamem BMW, więc życzę, że będzie jak najwięcej komentarzy z teamem BMW, a my się z wami serdecznie żegnamy.
No ja też jestem.
Do zobaczenia.
Każdy komentarz z BMW ma like, no z Audi też niech będzie, że nie ten, ale dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Cześć, nara, pa.